Witam w czwartek dwunastego grudnia. Dwa dni temu narzekałem trochę na brak jakichkolwiek reakcji obronnych popytu tutaj w tym dość newralgicznym przedziale wsparcia dwa tysiące dwadzieścia siedem trzydzieści osiem. No, dolny cień świecy obrazuje takie działania. W końcu kupującym udało się zainicjować niewielki na razie ruch odreagowujący, co to w pewnym sensie potwierdza oczywiście istotność tego węzła dwadzieścia siedem trzydzieści osiem. No ale jak zwykle w takich sytuacjach warto też weryfikować tego typu inicjatywy przez pryzmat odpowiednio tworzonych lokalnych węzłów podażowych FIBO. Za pierwszy uznałbym tutaj strefę dwa tysiące dziewięćdziesiąt dziewięćdziesiąt pięć, no ale kluczowym obszarem jest według mnie strefa dwa tysiące sto dwadzieścia sześć trzydzieści jeden, wąski korytarz cenowy, niemniej jednak dokładnie w tym pięciopunktowym przedziale grupują się aż cztery zniesienia, między innymi trzydzieści osiem i dwa, dwadzieścia trzy i sześć, więc podstawowe zniesienia wewnętrzne FIBO. No i z doświadczenia wiemy, że takie rejony mogą tutaj już stanowić jakąś przeszkodę dla rozwijającego się w tej chwili ruchu odreagowującego. W pierwszej kolejności oczywiście warto indeks obserwować przez pryzmat dwa tysiące dziewięćdziesiąt dziewięćdziesiąt pięć. Już tutaj może dojść do wzrostu presji podażowej, no ale gdyby było inaczej, to wzrosłoby prawdopodobieństwo rozwinięcia się właśnie tej inicjatywy zapoczątkowanej w przedziale dwa tysiące dwadzieścia siedem trzydzieści osiem. Na kontraktach mamy w tej chwili do czynienia z naruszeniem dość istotnej strefy dwa tysiące pięćdziesiąt siedem sześćdziesiąt dwa. Był to temat moich ostatnich właśnie, czy w swoich ostatnich komentarzach ten temat wielokrotnie eksponowałem, bo no tutaj występuje taka charakterystyczna dywergencja. Kontrakty znalazły się poniżej istotnej, też historycznie potwierdzonej przecież zapory popytowej, natomiast WIG dwadzieścia dotarł do analogicznej strefy, no i jednak popyt się tutaj uaktywnił. W komentarzach też wspominałem, że ewentualne przedostanie się serii, serii grudniowej ponad węzeł pięćdziesiąt siedem sześćdziesiąt dwa no, mogłoby stać się takim bodźcem inspirującym kupujących do podjęcia kolejnych działań. Dzisiaj y, mamy do czynienia z taką sekwencją zdarzeń, bowiem ruch na tyle mocno się rozwinął, że w tej chwili już od kilku godzin tutaj y, transakcje są zawierane w przedziale dwa tysiące osiemdziesiąt jeden osiemdziesiąt pięć. Dzisiaj sporo o tej strefie pisałem w komentarzu porannym, bo z punktu widzenia techniki, takiego spojrzenia oczywiście krótkoterminowego, to jest jednak według mnie dość istotny przedział cenowy. Tu strzałka pokazuje, że ten rejon to także zasada zmiany biegunów, więc klasyczna zapora, w tym przypadku podażowa. No do tego dochodzą liczne zniesienia wewnętrzne wygenerowane na bazie całego ruchu, już ponadmiesięcznego ruchu spadkowego. Więc to jest ciekawy przedział, widać, że nieprzypadkowy, choć też trzeba to przyznać, nie odnotowujemy od kilku godzin tutaj wzrostu presji podażowej, po prostu rynek, na rynku rozwija się ruch boczny. No, gdyby udało się pokonać ten przedział, no to z, tutaj oczywiście byłby to pozytywny sygnał, nie można wykluczyć, że w którymś momencie kontrakty dotarłyby nawet w okolice dwa tysiące sto dwa, czy wręcz przetestowałyby ten właśnie klaster FIBO dwa tysiące sto dwa, dwa tysiące sto siedem. Bardzo kolejna istotna, krótkoterminowa strefa oporu. Póki co w grze pozostaje przedział dwa tysiące osiemdziesiąt jeden osiemdziesiąt pięć, nieudana próba pokonania tej strefy, możliwość powrotu kontraktów do dwa tysiące pięćdziesiąt siedem sześćdziesiąt dwa i ten węzeł teraz powinien pełnić rolę krótkoterminowego wsparcia. No gdyby było inaczej, to najpewniej w tej sytuacji również doszłoby do wybicia dwa tysiące dwadzieścia siedem trzydzieści osiem na WIG dwadzieścia, co nie miałoby pozytywnych konotacji. Na razie jest jakieś odreagowanie. Tutaj też jest właśnie z punktu widzenia takiego spojrzenia intradayowego już pewnym przełomem jest na pewno to, że ten zainicjowany ruch wzrostowy jest dłuższym odcinkiem od tych poprzednich takich enigmatycznych korekt. No i o tym jeszcze chciałem Państwu powiedzieć, że dokładnie w korytarzu osiemdziesiąt jeden osiemdziesiąt pięć, jeżeli zmierzylibyśmy długość tego odcinka właśnie wzrostowego, to okaże się, że jest identyczna jak tej poprzedniej, najdłuższej korekty wzrostowej póki co w całym, w całej tej sekwencji spadkowej, z jaką mamy już właśnie od ponad miesiąca do czynienia. Więc technicznie to jest na pewno ciekawy przedział. Warto go obserwować. Może tu nastąpić wzrost presji podażowej, choć tego póki co nie obserwujemy. Natomiast no, wybicie tej strefy sugerowałoby możliwość kontynuacji ruchu wzrostowego. Zobaczmy indeks DAX. Tutaj rewelacyjnie działająca strefa dwanaście osiemset siedemdziesiąt pięć, dwanaście dziewięćset dwadzieścia. To jest wykres w skali tygodniowej. Więc w minionym tygodniu ta strefa zadziałała. No i teraz też dwa dni temu trochę zastanawiałem się właśnie nad tym, jak ta sytuacja się rozwinie. Sugerowałem, że istnieje zagrożenie przełamania tej strefy, co mogłoby wpłynąć na No, negatywnie na pewno w ujęciu krótkoterminowym, bo to najpewniej wiązałoby się z testem dwanaście pięćset sześćdziesiąt siedem, dwanaście sześćset czterdzieści jeden, więc tej bazowej zapory popytowej, no ale jednak popyt uaktywnił się w tym przedziale, czyli dwanaście osiemset siedemdziesiąt pięć, dwanaście dziewięćset dwadzieścia i ten węzeł na pewno w dalszym ciągu jest dla nas dość istotnym punktem odniesienia, jeśli chodzi o wsparcia, które są przez rynek, mówiąc w cudzysłowie, respektowane. Więc tutaj bez żadnego dramatu na razie, pod kontrolą popytu, choć kupujący, dla kupujących tym kluczowym wyzwaniem oczywiście jest węzeł trzynaście trzysta siedemdziesiąt, trzynaście czterysta sześćdziesiąt. Dopiero jego wybicie, trwałe wybicie wygenerowałoby nam kolejny, no wręcz sygnał kupna w ujęciu średnioterminowym. Na razie jeszcze daleka droga do urzeczywistnienia się takiej optymistycznej sekwencji zdarzeń, bo jednak trudności z pokonaniem tej strefy były ogromne, ale z kolei ruch, który się rozwinął, wytracił swój impet już tutaj w dwanaście osiemset siedemdziesiąt pięć, dwanaście dziewięćset dwadzieścia. Ciekawa sytuacja na rynku niemieckim i trzeba przyznać, że popyt no, stara się tutaj póki co kontrolować właśnie przebieg, przebieg wydarzeń. Bardzo podobne wnioski płyną z indeksu S and P. Tutaj też aktywność popytu, większa aktywność popytu w rejonie trzy tysiące siedemdziesiąt pięć, czyli eksponowanej przeze mnie takiej lokalnej, lokalnej zapory popytowej. Kupujący się tutaj uaktywnili, no ale to główne wyzwanie to jest oczywiście trzy tysiące sto sześćdziesiąt sześć, trzy tysiące sto osiemdziesiąt sześć, więc podobnie wygląda to jak na rynku niemieckim, z tym, że no S and P czy ogólnie rynek amerykański jest relatywnie silniejszy od rynków europejskich. No to jest dość, dość blisko do jednak trzy tysiące sto sześćdziesiąt sześć osiemdziesiąt sześć, czyli strefy, która jest dla nas cały czas ważnym punktem odniesienia, jeśli chodzi o takie kluczowe, liczące się zapory podażowe. Sygnałem słabości, oprócz ewentualnego wybicia trzy tysiące siedemdziesiąt pięć, byłoby dopiero przełamanie też znanej, często eksponowanej przeze mnie zapory trzy tysiące cztery, trzy tysiące szesnaście. Dziękuję bardzo.